You know the music. Time to dance.
Fani marki Halo znają Bucka głównie jako dowódcę oddziału komandosów Orbital Drop Shock Troopers z gry Halo trzy O D S T.
Pause. Now.
Ma na swoim koncie imponującą liczbę osiągnięć.
Replacements?
Weteran walk o Reach, udział w bitwie o New Mombasę,
This many years into the war?
At least they listen.
sesja okładkowa do Halo pięć Guardians.
Me. And they're not gonna like what they hear.
Ale może nie sprzedawajmy wszystkich ciekawostek od razu.
Orders are orders. Come on, Veronica. What could be more important than that carrier?
Zakończmy wstęp cytatem opisu jednej postaci z trybu Firefight.
My orders. And Buck,
Gdyby był choć odrobinę lepszy, zostałby Spartaninem.
I'll pass on that dance.
Urodzony w dwa tysiące pięćset dziesiątym roku na planecie Draco trzy, zaciągnął się do wojska w wieku osiemnastu lat. Był szkolony na Ziemi i Reach, a ważnym okresem w tym epizodzie jego życia był udział w kampanii wojskowej na planecie Harfest.
Tell us her name, Gunny? Miz Naval Intelligence. I'm your boss. Check your mouths, find your chairs, get set for a combat drill.
W wieku dwudziestu dwóch lat przeszedł trening na komandosa O D S T. Do roku dwa tysiące pięćset pięćdziesiątego drugiego Edward Buck nie postarzał się zbytnio z wyglądu z powodu kryosnu, w którym znajdował się kilkanaście lat.
What the hell am I supposed to do with this inside a Covenant ship?
Był jednym z nielicznych ocalałych z upadku planety Reach, gdzie służył podczas walk o Nową Aleksandrię. Miał swoją epizodyczną rolę w grze Halo Reach, gdzie gracze jako Noble Six słyszą jego prośbę o wsparcie w wykonaniu tajnej misji.
Works great. Do something wrong. It's the only thing I regret about you and me, not knowing you were spooked when we first met.
Najlepiej znany epizod życia Bucka to oczywiście wydarzenia dziejące się po ucieczce proroka Żalu z miasta New Mombasa.
I would have been a lot less charming.
Oddział dowodzony przez Edwarda był częścią większej jednostki komandosów, której celem było dostanie się z orbity na statek flagowy Covenantów. Tuż przed rzutem dowodzenie nad misją przejęła kapitan Veronica Dare, chcąca wykorzystać komandosów do własnego utajnionego zadania. Natura jej dotychczasowych stosunków z Buckiem jest nieznana, jednak na pewno można stwierdzić, że coś ich łączyło. Na skutek chaosu, jaki powstał po wykonaniu skoku nadprzestrzennego przez statek proroka Żalu, kapsuły O D S T zostały w niekontrolowany sposób rozrzucone po terenie miasta. Kapitan Dare nie poinformowała Bucka o celu swojej misji i w trakcie zrzutu zmieniła kierunek opadających komandosów. Gdy było jasne, że wytyczne jego misji są nieaktualne, Buck postanowił odnaleźć swoich ludzi i bezpiecznie ewakuować ich z miasta. Dopiero gdy oddział był w komplecie, komandosi ruszyli na poszukiwanie kapitan Dare, której pomogli wypełnić tajną misję. Łącznie szóstka żołnierzy opuściła miasto z cennym ładunkiem, zanim New Mombasa zostało oszkolone przez broń plazmową obcych. Buck odbył zasłużone wakacje wraz z panią kapitan Dare, yy, to znaczy z Weroniką. W ich trakcie spotkał Spartanina June, który zaprosił komandosa do udziału w programie Spartan cztery.
They started showing up right before I went on the
And you waited until now.
Buck odmówił ze względu na Weronikę i swoich ludzi. W późniejszym okresie został przydzielony do katastrofalnej w skutkach misji na swojej rodzimej planecie Draco
Oh, I'm sorry. I was a little busy. Get your perfume over here didn't take around and blow us all up.
Always thinking with your thumb.
trzy.
You have
W jej trakcie zginął jeden z członków oddziału Bucka, a drugi podjął decyzję o porzuceniu służby.
Tell them that? Give him some sense, Major. It's important.
June ponowił swoją propozycję, tym razem dodając: że reszta oddziału O D S T jest również mile widziana w szeregach Spartan cztery.
He knows things.
Podczas misji na Dalicję Buck stanął przed kolejną skomplikowaną sytuacją. Został zdradzony przez swojego kompana. Po wielu trudach udało mu się powrócić żywym wraz z ostatnim towarzyszem oraz pojmanym zdrajcą. Wtedy podjął decyzję o przeniesieniu się do innego oddziału, gdzie nie będzie dłużej dowodził, tylko zajmie się wykonywaniem poleceń. Ostatecznie został przydzielony do oddziału Ozyrys, dowodzonego przez Jamesa Locke'a. Będzie częścią drużyny, której celem jest upolowanie Master Chiefa.